Pływa już od dziewięciu lat. <clears throat> Pewnie stąd przyszedł jej ten pomysł do głowy na napisanie opowiadania konkursowego. W przyszłości chciałaby wydać choć jedną książkę. To byłaby, mówi, dla mnie wielka nagroda. No i otrzymać książkę ze swoim opowiadaniem i to będzie taki prawdziwy, pełny debiut. Opowiadanie właśnie pod tytułem Mimo to przed chwilą słyszeliśmy. Proszę pana Adama Krzesińskiego i Tadeusza Rożeja o wręczenie nagrody, a o asystę proszę panią Ewę Pietrzak.
Serdecznie gratuluję naprawdę wydania. To dla Ciebie takie drobiazgi. I to też. Gratulacje Adam. Wspaniałe. Życie rozwijanie.